Siemano, jestem Xerus i dzisiaj prezentuję kolejną stronkę. To jest CSGO Square. I taki pod tym filmikiem musicie nabić aż 10 łapek w górę, ale wątpię, że wam się to uda. Także dobra, jest kolejny filmik, macie tutaj pod tym 10 łapek w górę. Dobra, lecimy. Tutaj oczywiście jest jackpot na tej stronce, po prostu wbijamy w pulę i tu nas losuje, przed chwilą właśnie przegrałem. Oraz mamy ruletkę na tej stronie. Znaczy to nie jest ruletka, tylko coin flip, tak? Dołączamy po prostu i wiecie, i nam losuje, tak? Dobra, i jak chcecie użyć mojego kodu, klikacie w tą zakładkę i piszecie oczywiście Xerus. Otrzymujecie 500 coinsów, czyli 50 centów, o ile wiem. W sklepie coś chyba jest. Tak jest, widzicie, to są itemy. I chyba się da od razu wypłacać. Także myślę, że dość spoko stronka, nie musicie nic wpłacać, możecie wypłacić. Także wchodzicie w tą zakładkę, piszecie Xerus, redeem code i dostajecie 500 tych kredytów jakby. No i to było na tyle. Wbijcie 10 łapek w górę, macie kolejny filmik, siema.